Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Szczęść Boże, witamy w kolejnym spotkaniu w ramach naszego programu duszpasterskiego Wierzę w Kościół Chrystusowy. Ksiądz Jakub Kozak.
Asia Kędzierscy.
I Jacek Kędzierski.
Bogu niech będą dzięki. Właśnie takie słowa dzisiaj nam towarzyszą i przez ten cały tydzień chcemy Was zaprosić do takiej wdzięczności Panu Bogu, do uwielbienia, do zobaczenia Jego wielkich dzieł wokół nas.
W naszym życiu modlitwa uwielbienia nie była obecna od samego początku. Była modlitwa prośby, to było najczęściej, była modlitwa przepraszania. Też zdarzało się, że dziękowaliśmy, ale uwielbienia jakoś nie było zbyt dużo. Zaczęło się pojawiać wtedy, kiedy sobie zaczęliśmy uzmysławiać, że Pan Bóg jest obecny w naszym życiu i jest obecny bardzo blisko. Nie tylko od wielkiego dzwonu, ale w takich małych, drobnych sprawach On po prostu jest obecny przy nas cały czas i prowadzi nas z taką czułością, z taką delikatnością, a jednocześnie tak pewnie, że po prostu samo się z tego zrodziło uwielbienie.
Uwielbiać Pana Boga można za rzeczy wielkie, ale też rzeczy małe, takie, które zdarzają się na co dzień w naszym życiu. I tutaj podamy kilka takich drobnych przykładów, które się u nas zdarzyły. I często słyszymy świadectwa, czy jak ktoś mówi, że został jakoś uzdrowiony cudownie. Oczywiście jak najbardziej jest to interwencja Pana Boga, wierzymy w to, jak naj... natomiast my mieliśmy inny przypadek. Pewnego razu wracaliśmy sobie samochodem późnym wieczorem, drogą krajową numer dwa, więc prędkość była dosyć spora. Na drodze pusto i w pewnym momencie coś tak mnie tknęło, chciałem, odwróciłem wzrok od, od kierownicy, spojrzałem na radio i w tym momencie moja żona wykrzyknęła. Ja pytam, co się stało? A ona mówi, nie, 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 nie zauważyłeś nic? Ja, no, no nie, nic nie zauważyłem. Okazało się, że cała e, wataha dzików weszła nam na drogę i w momencie, gdy ja odwróciłem wzrok, one już były na, na środku asfaltu. To było dla nas błogosławieństwo, bo gdybym widział je, na pewno odruchowo skręciłbym kierownicą albo zrobił jakiś gwałtowny ruch, który, który mógłby się dla nas źle skończyć. Potem o tym rozmawialiśmy, że to jest właśnie cud. Cud to nie jest tylko wtedy, gdy już e, Pan Bóg nas uleczy z pewnych rzeczy, to też oczywiście, natomiast tutaj cud jest też wtedy, kiedy nie dopuści do pewnych rzeczy, które są po Jego myśli. I my stwierdziliśmy, że właśnie rzeczy, które chcemy dostrzec, a które nie zawsze są jawne dla nas, za to już po prostu trzeba Panu Bogu dziękować.
Cudów bardzo łatwo jest nie zauważyć, dlatego potrzebna jest ta nasza czujność. I chociażby z ostatniego tygodnia e, wydarzenie, kiedy szykowaliśmy dzieci na, na wyjazd, na taki wędrowny wyjazd. I e, zawsze szykujemy się na ostatnią chwilę i tak było też tym razem. Patrzymy, kurczę, syn nie ma butów. No to co zrobić, co zrobić? Wyjazd już następnego dnia. E, no to ja jeszcze rano skoczę do sklepu, żeby już sama kupić te buty, chociaż nie wiadomo, czy będą dobre. <clears throat> Zajeżdżam do sklepu, patrzę, sklep nieczynny, awaria systemu, akurat w tej chwili, w tym momencie. I taka myśl, no Panie Boże, ciekawe, po co Ci to było potrzebne. Wracam do domu, syn mówi, mamo, a te buty ze szkoły może, może się nadadzą. I okazuje się, że Pan Bóg nawet w tak drobnych, w tak w drobnych e, sytuacjach dba nawet o zasobność naszego portfela, żebyśmy za dużo nie wydali.
Nie wydali niepotrzebnie. To jest bardzo istotna rzecz, żeby na co dzień, w zwykłych porach dnia obserwować działanie Pana Boga w naszym życiu. To, że wstajemy, to, że jesteśmy zdrowi, to, że mamy cudowne dzieci, to, że mamy pracę. To wszystko są rzeczy, za które po prostu mamy możliwość Panu Bogu podziękować.
Ważne jest też, żeby zauważać, że te trudności, które się pojawiają w naszym życiu, też są łaską Pana Boga. I y, czasem można na to spojrzeć dopiero z perspektywy czasu, że z, z tych trudności wypływa wielka łaska, że z tych trudności rodzi się dobro. I to jest ogromna siła, kiedy w trudnościach możesz już wielbić Pana Boga za dobro, które z nich wyniknie.
Jesteśmy ludźmi ułomnymi i nasza pamięć też jest bardzo krótka, dlatego warto sobie takie rzeczy po prostu zapisywać. E, można mieć taką księgę przymierza, gdzie zapisujemy w te wszystkie dobre rzeczy, które zauważyliśmy, które Pan Bóg działał w naszym życiu i w momentach gorszych, trudniejszych, w czasie, gdy mamy jakiś dołek, po prostu otworzyć taką swoją księgę i zobaczyć, że faktycznie już nieraz Pan Bóg zadziałał w moim życiu i widzę to naocznie, bo przecież sam to napisałem.
Ta Księga Przymierza jest wyzwaniem na całe życie, ale na najbliższy czas zachęcamy, żeby napisać sobie taką litanię, litanię wdzięczności za to, co akurat teraz jest dobrego w naszym życiu, ale też za te trudności, gdzie jeszcze nie widzimy finiszu, ale wiemy, że na pewno z nich wypłynie dobro. Litania wdzięczności moja, naszego małżeństwa, mojej rodziny Spróbujcie.
Życzymy Wam szerokich, otwartych oczu i zachwytu nad tym, jak Pan Bóg zajmuje się Wami, Waszym małżeństwem, Waszą rodziną. Bogu niech będę dzięki za to spotkanie. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.